Én Zsámbéki Gábor vagyok,
Nazywam się Gábor Zsámbéki.
ennek az előadásnak a rendezője.
Jestem reżyserem tego spektaklu.
Ugyan a nevemet az előadás előtt Számbékinak mondták, de ez szinte minden országban megesik talán.
Chociaż moje nazwisko było wypowiedziane na początku przedstawienia jako Sambieki, ale w każdym kraju to się zdarza ze mną.
Akik most még bejöttek, azt kérem, hogy ne a nézőtérre üljenek le, hanem oda a hiányzó székekre.
Serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy jeszcze docierają, żeby nie na widowni, tylko wśród nas sobie usiedli tutaj w gronie naszym. Zapraszamy Państwa bardzo tutaj do nas.
Azokat lehet használni, azokat a színpadot.
Można użyć te krzesła, to tu są w ogóle, to są te krzesła tu na scenie dla Państwa. Zapraszamy serdecznie.
Kifejezetten szeretném, hogyha nem oszlanánk szét egy ilyen nézőtéri és színpadi részre.
Bardzo bym prosił, żebyśmy się nie rozdzielali na część publiczność i scena, tylko zapraszamy wszystkich tu do nas na scenę. Są krzesełka. Serdecznie Państwa zapraszamy tu na scenę.
Szép.
Zapraszamy Państwa tutaj, wśród nas są jeszcze krzesełka. Nie na widownię, zapraszamy wziąć krzesełka tu. Są wolne krzesła.
Persze, jó.
Dzień dobry Państwu. Działa, działa. Szalenie mi miło przywitać Państwa na kolejnym spotkaniu, tym razem po przedstawieniu Teatru Józefa Katony z Budapesztu, Opowieści Lasku Wiedeńskiego w reżyserii pana Gabora Szambeki. Witamy serdecznie. Witam także zespół Teatru Józefa Katony z Budapesztu, znakomitych aktorów.
I w pierwszych słowach ja pozwolę sobie usiąść, żeby spotkanie nasze miało mniej zobowiązujący, że tak powiem, charakter. Pozwolę sobie powiedzieć kilka zdań, ponieważ mam poczucie, że uczestniczyliśmy w czymś bardzo ważnym.
Mert azt hiszem, valami nagyon fontos dologban részt.
W materiałach do festiwalu mogli Państwo przeczytać, że Teatr Józefa Katony to najważniejszy teatr węgierski.
A fesztivál között a Színház az egyik a legfontosabb színház Magyarországon.
Ja powiem więcej, to prawdopodobnie najważniejszy, jak sądzę, teatr węgierski, jeden z najważniejszych w Europie.
Többet nem csak Magyarországon a legfontosabb, hanem Európában is a legfontosabb színház.
To jest teatr, który należy do prestiżowej Unii Teatrów Europy. To jest teatr tym, którzy są bywalcami festiwali i gościnnych występów w Polsce jakoś tam znany.
Lengyelországban is prestigiózus fesztiválok, színház
Pan Gabor Zsámbéki jest reżyserem, który wystawiał w różnych prestiżowych teatrach w całej Europie.
presztízs
Ostatnio także polska publiczność miała przyjemność oglądać jego Kazimierza i Karolinę w warszawskim Teatrze Narodowym.
Lengyelországban is Karolina a Nemzeti Színházban, Varsóban.
Będę Państwa prosił o włączenie się do naszej rozmowy oczywiście, gdyż jest to, myślę, jedyna taka okazja, ale pozwolę sobie na początek zadać Państwu kilka pytań.
Majd csatlakozunk a beszélgetésünkhöz, és az lehetőség. Lehetőség. Ezt megtehetjük, de pár kérdést föltennék önöknek az elején.
Pierwsze dotyczy tego autora.
Az első.
Ja mam poczucie, że Ödön von Horváth dla Pana osobiście i także dla węgierskiej publiczności, publiczności z tego kręgu kulturowego, jest autorem szczególnym.
A szerzőről szól az az érzésem, hogy Ödön von Horváth és a magyar közönség számára is, ebből a kultúrkörből
Proszę powiedzieć, czy to jest Pana pierwsze wystawienie opowieści Lasku Wiedeńskiego i jakie są Pana związki, artystyczne związki z tym pisarzem?
különleges szerzőnek számít. Ez az ön első rendezése, ami a Bécsi Erdőt illeti, és a másik kérdésem, hogy kapcsolata, művészi kapcsolata milyen ezzel a szerzővel?
A Bécsi erdőt azt először rendeztem, de Ödön von Horváth darabot többször.
Opowieść Lasku Wiedeńskiego pierwszy raz wyreżyserowałem, chociaż inne dramaty Ödöna von Horvátha częściej reżyserowałem już.
Ödön von Horváth Németországban a legnépszerűbb. Ott szinte minden darabját játsszák és sűrűn.
Ödön von Horváth jest najbardziej popularny w Niemczech. Tam zostały wystawione jego wszystkie sztuki, można powiedzieć.
Magyarországon talán csak 3 darabját szokták játszani.
Na Węgrzech chyba tylko 3 jego sztuki zostały wystawione.
Annak ellenére, hogy ő származására nézve részint magyar, apai ágon magyar volt.
Wbrew temu, że pochodzi z rodziny węgierskiej, jego ojciec był Węgrem.
És azt sem mondhatnám, hogy mindig egyöntetű lelkesedés fogadja Magyarországon az Ödön von Horváth előadásokat.
I też bym nie mógł powiedzieć, że na Węgrzech zawsze z jednolitym entuzjazmem są jego dzieła przywitane.
Az egyik része érthető, a közönség egy része a cím miatt, például a Bécsi erdő esetében bemegy, hogy a jól ismert népszerű Strauss melódiákat hallgassa, és azt gondolja, hogy valami kellemes, szórakoztató estében lesz része, aztán valami mást kap.
Z jednej strony to jest zrozumiałe, bo publiczność przychodzi na Opowieści Lasku Wiedeńskiego, na ten tytuł i myśli, że otrzyma jakąś bardzo popularną melodię, prawda, która jest bardzo znana, a potem okazuje się, że to jest coś całkiem innego niż oczekiwał.
Azt gondolom, hogy nagyon is egyezik az ő munkássága ennek a fesztiválnak az elnevezésével, tehát a kellemes és kellemetlen színházzal. Ő egyértelműen a kellemetlen szerzők közé tartozik.
Myślę, że bardzo dobrze się komponuje ten autor do tutejszego festiwalu, który się nazywa, przepraszam, po polsku, Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych, ponieważ jego sztuki właśnie, że można nazwać dość nieprzyjemnymi.
Festiwal Sztuk Przyjemnych i Nieprzyjemnych.
Minden kellemes közhelyről, minden gicsről szereti lehántani a burkot, és egy kellemetlen valóságot megmutatni.
On bardzo lubi o wszystkich przyjemnych sprawach, te przyjemne schematy odzierać i zdzierać powierzchnię tych przyjemnych schematów i klisze i pokazać właśnie wszystkie rzeczy nieprzyjemne z życia, świata.
Mindenhez van egy egészen speciális iróniája, amelyre különbözőképpen vevők vagy érzékenyek a különböző rétegű közönségek, vagy akár a különböző országok.
I do tego ma pewną specyficzną ironię, pewną specyficzne poczucie humoru, na które całkiem inaczej reagują poszczególni ludzie w poszczególnych krajach. Chyba krótko tyle.
Łódzka publiczność zna sprzed lat chociażby spektakl Jacka Orłowskiego wystawiany w Teatrze Jaracza nieopodal.
A łódzi közönség a Jaracz Színházban egy lengyel rendező rendezte már, a lengyel rendező,
Publiczność polska miała okazję oglądać na przykład mocne, nazwane skandalizującym przedstawienie Mai Kleczewskiej w teatrze w Opolu.
lengyel közönség Mája Klecsewskának egy előadását egy nagyon botrány színházban, Opolóban.
Natomiast myślę sobie, że to, co dzisiaj zobaczyliśmy, jest jeszcze innym, Jeszcze być może mocniejszym, jeszcze bardziej brutalnym odczytaniem tej sztuki.
Viszont úgy gondolom, amit ma láttunk, még inkább Más, talán még erősebb és még brutálisabb olvasata ennek a darabnak.
Dlatego, że jak Państwo słyszą opowieści Lasku Wiedeńskiego, Państwo znają kontekst tego utworu.
Ezért, azért, mert ahogy önök is sejtettek, a Bécsi erdőnek a kontextusát ismerik.
Pan o tym wspomniał. Pierwsze skojarzenie to jest Strauss.
Már említette, az első, ami eszükbe jut, az Strauss.
W Pana przedstawieniu tej pięknej melodii de facto nie ma.
Az ön előadásában ez a gyönyörű melódia nem is jelenik meg, valahol meghal ez a dallam.
Ona gdzieś umiera. I takie mam poczucie, że to przedstawienie niezwykle ostre jest farsą, która przechodzi w tragedię.
És az az érzésem, hogy ebben az előadásban, ez az előadás nagyon éles, egy bohózat, ami tragédiává válik.
Jest niezwykle ostrym, powiedzielibyśmy karykaturalnym chwilami, celowo karykaturalnym odczytaniem losów tych bohaterów.
Nagyon borítva éles karikatúrája célszerűen, célzottan, direkt borotva élszerűen mutatja meg ennek a hősnőnek a sorsát.
Jaki jest Pana stosunek do postaci von Horvátha? Czy Pan znajduje w sobie dla nich współczucie, czy też Pan obserwuje społeczeństwo w stanie rozkładu już od początku właściwie, nie widząc dla niego nadziei?
Ön szeretete van a részvétet, vagy a társadalom rohadását rögtön az elejétől kezdve, ami nagyon reménytelenséget sugall. Elejétől kezdve.
Ez a 30-as években íródott, talán pont 30-ban.
Ta sztuka została napisana w latach 30., chyba akurat w 30. roku.
A másik, a Kazimír és Karolina, a másik legismertebb darabja, az azt hiszem 31-es.
Druga jego najbardziej znana sztuka, Kazimir i Karolina, chyba jest z 31 roku.
Az a színház, amiben mi dolgozunk Budapesten, a színház épület létezett, és színházként működött.
Ten teatr, w którym my pracujemy na Węgrzech, to stał ten budynek i istniał już w tych latach.
Egy nagyon tehetséges és kifejezetten európai látószögű ember vezette.
I był prowadzony przez człowieka o horyzontach europejskich, bardzo uzdolniony to był człowiek.
Egyszer csak azt vettem észre az iratokból, hogy 1931-ben, amikor a Kazimír és Karolinét mutatta be a Deutsches Theater Berlinben, akkor ez a színház, a mi elődünk, az egy Aranyóra című magyar darabot mutatott be, egy nagyon kiváló szerzőtől.
W pewnym momencie zauważyłem z dokumentów, że w tym momencie, kiedy w 1931 roku w Berlinie został przedstawiony Kazimir i Karolina, To wtedy nasz teatr, to znaczy poprzednik naszego teatru, przedstawił węgierską sztukę pod tytułem Złoty Zegar wybitnego węgierskiego dramatopisarza.
Az Ödön von Horváth művek egyik visszatérő eleme a társadalmilag nagyon alacsony helyzet, szegénység és a kriminalitás közelsége, vagy hogy a társadalmilag nagyon lenyomott helyzet hogyan fordul át könnyen bűnözésbe.
U Ödöna von Horvátha jest taki wątek powracający w jego dramatopisarstwie. On opisuje poszczególnie warstwę, najniższą warstwę społeczeństwa, tych ludzi, którzy bardzo łatwo z tej dolnej warstwy przechodzą w kryminał, to znaczy są zasadzeni w więzieniu, czy też przeżywają, jest bardzo cienka granica pomiędzy.
Akár csak ebben a darabban.
Tak samo jak w tej sztuce, co widzieliśmy.
Annak a magyar darabnak, amit említek, tulajdonképpen ugyanez a témája.
A w tej sztuce węgierskiej, o której wspomniałem, można powiedzieć, że temat jest ten sam.
Néha meglepő módon a jelenetek némelyike is hasonlóságot mutat.
Nawet poszczególne sceny są bardzo podobne do tych scen, które zobaczyliśmy wcześniej.
Azonban az egész mű valami édeskés, szentimentális feloldásban ér véget.
Natomiast cały dramat, całe przedstawienie kończy się w takim słodkim, jakimś tak dobrym zakończeniem.
Ahogy mondtam, a színház vezetője annyira ismerte az európai színházat, hogy egész pontosan tudta, hogy Berlinben abban az évben mit mutatnak be. Ő maga is rendezett néha Berlinben.
Jak już wspomniałem, bardzo ten dyrektor teatru dobrze znał teatry europejskie, też wiedział dobrze, że co w tym roku zostało przedstawione w Berlinie. On sam reżyserował zresztą, był reżyserem.
Hogy akkor miért nem az Ödön von Horváthot mutatta?
To dlaczego nie przedstawił właśnie Ödöna von Horvátha?
Mert a közönség nem fogadta volna el.
Dlatego, ponieważ publiczność by nie zaakceptowała tej sztuki u nas.